Witajcie moi drodzy w moim kolejnym filmiku, który będzie krótkim filmikiem tak samo jak i poprzednie dwa, które w sumie były jednym, podzielonym na dwie części z racji tego, że nie mogę nagrywać dłużej niż tam kilkanaście minut z racji tego, że dysponuję sprzętem o skromnych możliwościach. W ostatnim filmiku mówiłem, że kolejnym modelem będzie któryś z modeli Peterbilta 379, 378 lub jakiś tam Kenworth lub któryś z innych modeli. W każdym razie zapowiadałem pracę nad modelem amerykańskim. No niestety wyszło jak wyszło. Z racji tego, że nie udało mi się wcześniej zdobyć zapowiadanego modelu, z racji takiej, że raz, że nie miałem czasu na to, żeby się tym zająć, mianowicie poszukiwaniem takim no może nie uporczywym, ale takim, który by był zwieńczony sukcesem. Poza tym mój dostawca no niestety miał braki u siebie i no musiałem poczekać. Ale w międzyczasie udało mi się zdobyć Scanię R620. Jak widzicie, jest jeszcze niedokończona. Tutaj jeszcze trzeba dokończyć przód, dokleić lusterka, tam parę dekali dokleić tutaj na osłonie, tam pomalować jeszcze, poprawić parę rzeczy. Jest prawie, prawie, prawie skończony w 80, no może 85%. Widzicie, kabina jest uchylana i tak dalej, osie skrętna, ale ostrzegam tutaj przed tym modelem, ponieważ jest to mój model kolejny, drugi serii ciężarówek europejskich, tak zwanych wagonowych. I tutaj ostrzegam amatorów, będziecie mieli masę, masę problemów przy tym modelu, z racji tego, że jest sporo błędów, jest parę części nieopisanych w instrukcji, mianowicie nie są przepisane do nich numery. Na szczęście są na tyle spore i w miarę odwzorowane na instrukcji, że łatwo ich można odnaleźć, ale no nie są opisane. Źle dopasowane są części, trzeba się dosyć sporo namęczyć, żeby to jakoś wyglądało. Kabina jest źle troszeczkę spasowana. Tutaj akurat jest troszeczkę mojej winy, Bo troszkę się tutaj nie przyłożyłem. Z racji tego się trochę zdenerwowałem tym wszystkim, co jak wiecie nie powinno się zdarzać osobom, która się zajmuje, osobie, która się zajmuje jakimś modelarstwem, nawet na amatorskim poziomie, bo złość to nie jest wskazana tutaj przy tej pracy, ale no potrafił dosyć sporo nerwów mnie kosztował ten model, żeby widać, żeby mógł Wam zaprezentować go w takim stanie, w jakim jest teraz. Właśnie tutaj dekale, też tutaj sporo problemów z umiejscowieniem tych dekali, w sensie takim, że dopracowanie, aby wszystko ładnie przylegało i tak dalej, żeby to jakoś było w miarę przyzwoicie wykonane. No mówię, tak, powtarzam, jest to model naprawdę dla osoby cierpliwej i nie zrażającej się jakimiś tam dosyć moim zdaniem poważnymi błędami, w sensie brakiem dopasowania pewnych elementów. Tutaj był problem też z umiejscowieniem silnika w ramie, na tych łapach tam, które mocują silnik. No nie wiem, czy to wina tego, że była rama źle sklejona. Myślę, że nie, ponieważ dosyć przykładam się do tych elementów i starannie to wykonuję, bo już wiem, że jeżeli popełnimy błąd na samym początku, prędzej czy później on nam wyjdzie i się zemści dwójnasób. Także tak jak powiedziałem, jest to model jeden z trudniejszych z racji tego, że naprawdę potrafi napsuć nam krwi. Skończę go pewnie lada dzień. Nie zrobiłem filmiku z produkcji go, sklejania jego, ponieważ no zbyt byłoby to męczące, bo dużo czasu i nerwów, tak jak powiedziałem, mnie kosztował. Poza tym nie o nim miał być film, nie o tym modelu. Więc zrobiłem tylko galerię zdjęć, którą też umieszczę na serwerze. Kto będzie chciał, sobie zobaczy. Troszkę bogatszą, bo z większych etapów, znaczy bardziej szczegółowych etapów produkcji sklejania tego modelu umieszczę też i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Ale tak jak powiedziałem, po raz ostatni ostrzegam, naprawdę ciężki model. I żeby nie być gołosłownym, kolejny film, będą moje filmy niestety, będą z produkcji, Boże, sklejania modelu Peterbilta 378, dokładnie, ponieważ już jestem jego szczęśliwym posiadaczem.
Ale będą to niestety musiały być filmiki podzielone na takie krótkie party po kilkanaście, kilkanaście minut. Być może będzie to dla was męczące, bo będzie to pewnie kilka, kilkanaście części z etapów sklejania, malowania, bo ponieważ mam zamiar, znaczy jestem zmuszony do tego, aby ten kolejny model malować. I postaram się to też jakoś tam w miarę możliwości nakręcić i Wam pokazać. A więc Scanię lada dzień, tak jak powiedziałem, skończymy. Zostało tu jeszcze parę godzin pracy pewnie po doklejeniu elementów, ale naszym głównym bohaterem będzie oto ten model Peterbilt, tak jak powiedziałem, 378 Long Hauler firmy Italeri. Dosyć sporych gabarytów, ponieważ jest on około 35,2 cm ma długości. Minimalnie szerszy jest od Scanii i od Mercedesa Actrosa. Jeżeli ktoś będzie sobie życzył, abym zrobił unboxing tego modelu, to proszę bardzo, ale tylko na wyraźne życzenie. Jeżeli nie, to zostaną tylko zdjęcia w galerii. Jeśli ktoś, powtarzam, będzie miał życzenie, mogę zrobić, opisać, opowiedzieć, co się znajduje wewnątrz. Jest troszeczkę bogatszy w elementy, wiadomo, większe gabaryty i więcej części do tego są. Kabina się będzie składać z dwóch elementów. Ta część, jak można powiedzieć, pracownicza, że tak powiem, gdzie mamy szoferkę, silnik, maskę silnika, i ta druga część też będzie doklejana, bo nie jest to całość. Cała kabina jest również do sklejenia poza maską, którą trzeba też, do której też trzeba będzie się przyłożyć, aby to wszystko ładnie nam zagrało i spasowało. No to w sumie tyle, tak gwoli tego mojego poprzedniego zapowiadania, zapowiedzi, że mam zamiar, chciałbym bardzo, jeżeli będziecie zainteresowani przede wszystkim, Wam pokazać etapy sklejania i w miarę możliwości proszę o komentarze, w sensie takie pozytywne, negatywne. Nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło, ponieważ nawet negatywna krytyka potrafi i może być konstruktywna, a ewentualnie jakieś podpowiedzi, co robię źle, co powinienem zrobić dobrze, lepiej lub inaczej. Bardzo chętnie wysłucham i jeżeli będą użyteczne, postaram się wprowadzić w życie i przekazać przełożyć na ten model. Model będzie malowany w kolorze, jeszcze nie wiem właśnie, mam tutaj dosyć spory dylemat, albo czarny połyskujący metalik mógłbym zrobić, nie wiem, być może się zdecyduję, tylko że tutaj jeżeli zrobię go w metaliku, to odbiegnę dosyć sporo od realiów prawdziwych ciężarówek, mianowicie amerykańskie ciężarówki nie są malowane w kolorze metalik, więc byłby to zwykły połysk, lakier czarny, ewentualnie czerwony. Nie będę go robił w kolorach producenta, tam są jakieś kolory, jest jakiś kolor bodajże podstawowy Arctic Blue Metallic, pewnie chodzi o jakiś niebieski arktyczny i Light Blue świecący, czyli pewnie chodzi o jakiś blado-niebieski, coś takiego, tak się domyślam, że o takie odcienie chodzi. Musiałbym tu jeszcze sprawdzić w katalogu, ale podejrzewam, że właśnie o to chodzi. No to chyba tyle. Zobaczymy, jak sobie będę radził. Tak jak powiedziałem, pewnie to kilka dni potrwa, ale w tym czasie właśnie będzie czas na to, żeby ewentualnie ktoś, kto będzie chciał i dla tej osoby będę mógł zrobić unboxing i ewentualnie opisać elementy, które tam się znajdują, ale myślę, że to taki dodatkowy będzie kwiatek do moich filmów. A więc tak, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi mili. Dziękuję za odsłony, które do tej pory miały miejsce. Być może nie każdy wytrzymał z racji, z tego co widzę po odsłonach nie każdy wytrzymał cierpliwość do tego, aby wytrzymać i obejrzeć drugą część pierwszego filmiku, ale rozumiem, nie gniewam się, wszystko dla ludzi.
Postaram się to robić lepiej, ciekawiej. A więc jeszcze raz pozdrawiam, kochani, do zobaczenia przy sklejaniu już modelu Peterbilt 378. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć gotowy model Scanii R620, to też proszę o info w komentarzach lub na pocztę. Chyba tam gdzieś powinien mój adres się znajdować, gdzieś tam biega sobie, pewnie powinien być dostępny. Jeżeli nie, to proszę o informację taką, podrzucę chętnym adres mailowy i na wyraźną prośbę pokażę gotowy model, jak już będzie sklejony do końca. Ale tak jak mówię, głównym naszym bohaterem będzie Peterbilt 378 Long Hauler firmy Italeri. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.